Cześć, jestem Agnieszka, mam dwadzieścia jeden lat. Moja historia ćpana zaczęła się od tego, że mając około dwanaście trzynaście lat zaczęłam sobie popalać gandzie, skuna, marihuanę. I to mnie kręciło, bo mogłam się bawić w takim towarzystwie, które mnie niby akceptowało. Niby byłam dla nim kimś fajnym i w ogóle umiałam się bawić. Ale tak naprawdę, kiedy, kiedy potrzebowałam ich pomocy, to tego nie miałam. Zaczęłam kraść mamie pieniądze, no bo skąd miałam mieć na jaranie, nie? Papierosy to już była normalka. No i rozkręcałam swój klimat w takim towarzystwie, a nie innym. Codziennie jaranie, musiałam iść nawet do szkoły z bakana, bo inaczej nie umiałam, nie umiałam funkcjonować nawet w szkole normalnie. No i po jakimś czasie nawet na jakiś czas przestałam, bo myślałam, że, że wcale nie muszę ćpać, no ja jak nie chcę, to nie muszę, no przecież to, to jest normalne. No ale to trwało dwa miesiące i po dwóch miesiącach już nie mogłam sobie z tym poradzić, więc musiałam znowu się zapalić. I tak dalej myślałam, że to jest takie całkiem normalne, że wcale nie jestem uzależniona i że w każdej chwili mogę przestać, tylko że mi się tego nie chce, żeby przestać, bo przecież jestem młoda, mogę się pobawić. Każda młodzież teraz, wszyscy, cała młodzież się bawi, więc dlaczego ja mam się nie pobawić? No później wkręciłam się w klimaty narkomanów i oni mówili, że co tam jaranie, ty nie czujesz, nie wiesz, jaka to jest bania w ogóle na spidzie, co ty? Wiesz, jak to jest fajnie, no to sobie myślę, to se spróbuję, co tam. No to spróbowałam raz, po pierwszym razie przeniosłam sobie uzależnienie, ale podobało mi się to i mówiłam, że to jest fajne, że ja w ogóle nie chcę więcej nic innego jak tylko to, że to jest, to mnie kręci i to jest to wszystko. Zaczęło się okradanie babci, sprawa w sądzie za kradzieże. Dalej sobie nie zdawałam z tego sprawy, że, że może mnie to zrujnować, że to wszystko przez narkotyki. Ja myślałam, że to tylko tak na moje potrzeby, takie jakieś o tam zabawa. Zaczęło się brania spida oczywiście od małych ilości, potem na zjazdy, no takie głupie przysłowie, czym się strułeś, czym, tym się lecz, no więc trzeba było znowu. I tak się fazy trzymałam nieraz po trzy tygodnie, cały czas na spidzie. Spodnie zapinałam w ogóle na agrafkę, bo tak schudłam, że się w głowie nie mieści.
Ile schudłaś?
piętnaście kilo. I wyglądałam masakrycznie. Każdy, kto mnie widział, to, to, to jak się na mnie spojrzał, to nieraz niektórzy w ogóle koleżanki z klasy, to, to już w ogóle nie umiały ze mną nawet rozmawiać czasami na ulicy. Niektórzy w ogóle krzyczeli, co znowu naćpana jesteś.
To było straszne. W ogóle zawaliłam szkołę, nie poszłam na maturę w sumie, bo... Znaczy pisemną maturę zdałam, ale, ale na ustną nie poszłam, bo za bardzo świętowałam zdanie pisemnej. I nie byłam w stanie, żeby pójść na tą ustną maturę. Tak olałam system i przez to nie mogę dalej robić tego, co może bym chciała robić. Kształcić się dalej, ale myślę, że jeszcze wszystko przede mną. Branie speeda to jest coś okropnego w ogóle. Tak człowieka wkręca, że człowiek sobie nawet nie zdaje sprawy, kiedy leci, a jak się otrząśnie, to czasami jest za późno.
Co robiłaś, żeby zdobyć pieniądze?
Mieszanki.
Co robiłaś, żeby zdobyć narkotyki? Skąd brałaś pieniądze jeszcze?
Wały za granicą.
Czyli?
Kręcenie ludzi na to, żeby wyjeżdżali za granicę, brać telefony. Ja za każdego człowieka miałam pięćdziesiąt euro płacone, że załatwiłam jednego człowieka za to, że pojechał i wykręcili go tam w sumie. Ja za to miałam pięćdziesiąt euro i tak potrafiłam mieć nawet, no tygodniówki tak koło dwieście euro miałam zawsze. No. Mieliśmy, miałam mieszkanko i zamiast ładować w to mieszkanko, żeby coś sobie urządzić czy coś, tylko byle co aby było, się gdzie tam jak przespać i w ogóle. W sumie nie zawsze nawet był chleb, ale narkotyki zawsze były.
No.
W takim małym mieszkanku pomieściliśmy nieraz tyle ludzi, że się w głowie nie mieści. Tam było tyle ludzi, tyle dealerów i w ogóle, że się w głowie, że masakra.
Dokładnie.
Siadali normalnie na, na dywanie, wszędzie gdzie się tylko nie dało. Roz-, mieliśmy takie wielkie lustro w ogóle na stole i, i, i jechana.
No, szklany stół. Mieszkanie szesnaście metrów kwadratowych, a potrafiło być w środku około dwudziestu ludzi, piętnastu ludzi.
No.
To ludzie sami, którzy ćpali. Sami ludzie, którzy ćpali.
Do nas z rana ludzie pukali, dilerzy i się pytali nieraz, czy nie chcemy z piętnastu tablet, a my mówimy, że nie, bo nie mamy kasy, nie, ale no zjedlibyśmy, nie, ale, ale ten, ale nie mamy kasy. To nie, to bez problemu, nawet dawali nam na krechę. Mieliśmy po sześćset złotych długu codziennie nieraz nawet był taki czas i to, to, to było okropne, takie życie z dnia na dzień. W sumie siekierą nam drzwi potem porąbali, problemy, masakra. Baliśmy się w sumie u siebie samym w domu mieszkać.
Tak, bo czu, jak się nieraz naćpałem, to gdzieś sam poszedłem, nawywijałem, jakiś problemów sobie narobiłem, no to później wiadomo, przyszli się odwdzięczyć, nie? I najgorsze jest, najgorsze jest to, jak mieszkasz w, w mieszkaniu swoim, gdzie powinna być twoja twierdza, sprowadzasz ludzi, robisz melinę, ćpasz, a później już oni myślą, że tak ma być.
Problemy z policją.
Przychodzą do ciebie, pukają i są, jak wiedzą, że ty jesteś od tego uzależniony, no to wiedzą, czym cię nakłonić do zabawy.
A co straciliście przez branie narkotyków?
Ja straciłam w sumie rodzi-, rodzinę, chociaż z mamą tak już dosyć, dosyć nawiązuję kontakt, nie? Ale na początku to, to masakra.
Nie miałam do kogo się zwrócić. Rodzinę to całkowicie w sumie straciłam. Z babcią i z dziadkami to się w ogóle nie odzywam, bo nie wiem, ciężko w ogóle mi to przełamać, żeby tam do nich pojechać i ich przeprosić. Chociaż babcia była na moim ślubie już po tym wszystkim i to było takie spotkanie. Ale, ale nie wiem, czy mam odwagę tam do niej pojechać i popatrzeć jej prosto w twarz i powiedzieć, że jej przepraszam, że ją okradłam z tylu pieniędzy i w ogóle. A to wszystko przez ćpanie. Teraz już jako osoba, która nie ćpa, widzę to wszystko zło, co się, co się dzieje naokoło i, i nie mogę sobie wyobrazić, że ja w tym samym siedziałam. Dopiero na trzeźwo to zauważyłam, bo jak byłam naćpana, to myślałam, że to wszystko jest takie cacy, że tak naprawdę to przecież to jest normalne życie, ale po trzeźwemu to to wszystko dopiero można zauważyć i dopiero trzeźwymi oczami można zobaczyć, co napra- w czym naprawdę się było. W czym naprawdę się było i ja nie chcę już do tego wracać nigdy w życiu, nie chcę, bo, bo wiem, co to powoduje z każdym człowiekiem, z każdym jednym człowiekiem. Nie ma na to mocnego, bo ja też się czułam mocna, że to mnie nie dotknie, że ja sobie przyćpam raz, drugi na imprezie i to mnie nie dotknie, ale to dotyka każdego.